Szczęść Boże!
Zapłać.
Jak się masz, kochanie?
Dobrze.
Ciao. Dobrze się ma? Babcia też się dobrze ma.
Dobrze.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wysłuchaj nas, Wszechmogący Boże, i ześlij z nieba świętego anioła swego, aby strzegł, osłaniał, chronił, odział i bronił wszystkich mieszkańców tego domu. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Pięknie. No. Obrazek ci dać?
No, pamiątkę będzie.
Dobrze. To co robisz teraz?
To znaczy ja jestem na, na rencie, ale po prostu ja tak uznałem, że wolę dać szansę komuś, że bezrobotnemu na przykład, żeby pracował, niż ja miałem pracować, muszę się babcią opiekować. Po prostu mam rentę i mam jeszcze drugi zasiłek.
Dobrze.
Ja mam już dziewięćdziesiąt dwa lata.
Pięknie.
Pięknie.
Oczywiście.
I dobrze się, i tak źle się nie czuję.
Bardzo dobrze.
Rok temu babcia była chora i ksiądz tak był, był tam, któryś to już nie tego. Sam tylko byłem. Babci zabrali do tego, do, na wieś.
Bo ja z Kocierzewa jestem. Tak.
No to tam, tam się rodzą silne ludzie.
Silne.
No.
Tam ten zięć mój też na, na pieszo chodzi do Częstochowy.
No tak.
I już, już piąty, piąty raz był. Tak.
Dobrze.
Dobrze.
On jest Stasiek? Nie.
Stasiek.
Tak. No widzisz.
Stasiek.
To dobrze. Bo tam z Kocierzewa znam takiego właśnie.
No to Łacheta.
Łacheta. Łacheta.
A zięcia ma Janusz Walca. Zięć. A drugi też zaraz obok niedaleko.
Ty jesteś Daniel.
Tak.
Świetnie. dziewięćdziesiąt osiem L P. Pani Anna.
Anna Malejka.
Malejka. Dobrze.
Malejka.
To trzeba dać pani oddzielnie obrazek.
Bo, bo jest na tego, na południowym jest syn, a na północnym jest Stasiek.
Mhm. Ty, Daniel, też jesteś. Aha. No tak.
Tak.
Jesteś też z Kocierzewa?
To znaczy nie, ja, ja od urodzenia właściwie mieszkam tutaj.
Również. Tutaj, w tym miejscu?
Tak, to znaczy tutaj, to już nie, nie zmieniałem miejsc. Ja nie lubię zmieniać, nie lubię ani wyjeżdżać na dłużej gdzieś daleko, ani zmieniać.
Dobrze. Proszę bardzo. Bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Zostańcie z Bogiem.
O.
A daj.
Proszę.
Pomyślności. Bardzo mi miło. Danielu, trzymaj się dzielnie.
No tak się.
Ksiądz w Bełchowie może tam urzęduje?
Tak.
No, właśnie słyszałem.
Znasz tam kogoś?
Nie, nie, nie byłem tam.
Słyszałeś, dziękuję.
Słyszałem.